Cześć wszystkim, moi drodzy! Dzisiaj sprawdzamy coś, co możemy sobie zakupić do naszego dorobku kuchennego. I oczywiście jedni powiedzą, że to jest niesamowicie ważny sprzęt i każdy powinien gdzieś tam go sobie w oddali wypatrzyć i sprawić. Ale drudzy z reguły mówią, że to jest totalne wyolbrzymienie tematu, bo po co mi coś, co kosztuje blisko siedem tysięcy, gdzie mogę sobie za te pieniądze kupić na przykład samochód, a ja i tak pokroję, usmażę, przyprawię. No tak, tylko jest pytanie, czy to rzeczywiście nam ułatwi. Dlatego dzisiaj zobaczymy Thermomixa T M siedem w pełnej krasie. Trzy przepisy, jak on sobie poradzi z tym wszystkim. Sprawdzimy to wspólnie. Warto to kupić, czy nie warto? Zaczynamy. Ja to na pewno wyleję i Wam pokażę. Albo wypiję, to są dwie różne rzeczy. Dobra, doleję, dolewaj, dolewaj, dolewaj. Jakie rozwarstwienia ładne. Jak to ciasto fajnie ze sobą tutaj zagrało. No. O! Co ja zrobiłem? No to popatrzmy. Thermomix T M siedem. Pojemność misy dwa przecinek dwa litra. Pojemność zestawu Varoma sześć przecinek osiem litra. Waga ogólna to mniej więcej będzie osiem i pół kilograma, z czego sama misa to dwa przecinek jeden, a baza sześć i pół. Zakres prędkości od czterdziestu do dziesięciu tysięcy siedmiuset obrotów na minutę. Moc silnika pięćset watów oraz moc grzewcza tysiąc watów. Zakres temperatur od zera do stu sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Ekran dotykowy dziesięciocalowy. To pooglądajmy, co takiego dostajemy za te niespełna siedem tysięcy złotych. No to tak, mamy taki koszyczek do środka, mieszadełko. No dobra, umówmy się, to nie jest tak ważne. To już jest zdecydowanie ważniejsze. Przed chwilą powiedziałem Wam, że ta Varoma ma pojemność sześć przecinek osiem litra. Jak na to patrzę, rzeczywiście jest duża. Dużo większa aniżeli poprzednia. Fajne, jeżeli ktoś lubi gotować na parze. Ale najistotniejszą kwestią, no wiadomo, że jest ten sprzęcik, czyli co tutaj mamy. Mamy dzban, ładny pojemnik. Teraz blokowanie następuje dużo szybsze aniżeli w porównaniu do poprzedniego sprzętu, jeżeli mówimy o wyciągnięciu noża. A z blokowaniem jest tak, że przekręcamy, nóż wyjmujemy i nie musimy tego na dole pierdolnika całego zdejmować i czyścić, tylko jest to o wiele, o wiele, e, prostsze. Położymy sobie tutaj, żebyście zobaczyli, jak działa cały sprzęt, który trochę jednak waży, ale stosunkowo niedużo miejsca zajmuje. A teraz podejdźcie blisko, zobaczymy sobie, jak ten sprzęt działa, czyli po prostu szybkość interfejsu. A więc to jest ekran startowy smacznego użytkowniku urządzenia Thermomix. Dobrze, przesuwamy sobie, zobaczcie jak działa, czy szybko, czy wolno. Dosyć mocno trzeba naciskać na ten tablet, żeby to chodziło płynnie, bo jak tak delikatnie, to on nie uchwyci, że nastąpił dotyk. O, widzicie? Tylko trzeba tak trochę mocniej palcem i wtedy jest gitara. Popularne teraz szybkie kajzerki, wieniec orkiszowy. Dobrze. Zobaczmy sobie, jak one te przepisy wyglądają. Ja wiem, że te przepisy cechują się tym, że mają bardzo dużo ocen. Na przykład to ma cztery przecinek jeden z trzystu, ale coś, co będziemy zaraz robili, ja już Wam pokażę, bo tu wyszukiwałem sobie. Tak wygląda cały przepis, składniki. Wszystko jest tutaj wypisane i nawet są wskazówki. Zobaczcie, aby uzyskać i coś tam tutaj mamy dopisanego. To akurat jest dosyć fajne, ale na przykład zobaczmy sobie, jak wygląda chociażby, nie wiem, przepis na, na cynamonki. I przepis na cynamonki ma na przykład cztery tysiące osiemset opinii i cztery przecinek dziewięć. Bardzo wysokie te oceny są tutaj. Także nie ma co gadać, ale widać, że ludzie korzystają z tych przepisów, no bo jednak te oceny nie biorą się z niczego. Pobrań na iOSie jest też bardzo dużo, bo mamy tych pobrań chyba, ile tam było? sto siedemdziesiąt osiem tysięcy i ocena to pięć zero. Także wydaje się, że wszystko, co związane tutaj z Thermomixem, ma bardzo wysoką ocenę. Ale nie ma jak to sprawdzić na żywo. To na pierwszy rzut bierzemy, nie będę ukrywał, jedno z moich ulubionych zup, żurek. I ten żurek ma ocenę cztery przecinek osiem z dziewięciu tysięcy blisko. To naprawdę musi być wyborny żurek. Składniki, jakie tutaj widzę, no tak, buźka się od razu cieszy. No to co? Na pierwszy plan T M siedem. Czy warto te siedem koła wydać? Czy on to nam szybko zrobi i dobrze zrobi? Czy ten przepis skomponowany tutaj jest naprawdę smaczny? Zaczynamy żureczek. Rozpoczynamy tę przygodę. O, szybkość działania, jest gitara. Ogólnie urządzenie jest niesamowicie skalibrowane. Do jednego grama jest tolerancja i uważajcie, temperatura również. Jeden stopień. To pozwala nam na przykład nie zesmażyć, nie spierdzielić czekolady, jak się na przykład robi kąpiel wodną, nie? To jest bardzo dobra cecha, bardzo dobra, że do jednego stopnia? Wow. Aha, od razu uprzedzę komentarze, ja też nie chcę siedzieć w tej czapce, żeby nie było. Jakie są składniki potrzebne do żurku? Zobaczcie. Cebula, Czosnek, olej, boczek wędzony, biała kiełbasa, woda, ziemniaki, bulion, przyprawa, ziele, zakwas, sól, pieprz, grzyby, majeranek, szantarty i śmietana. To można fajnie, że na dwie i na cztery porcje i on od razu nam to zmienia. To jest super, że nie trzeba sobie tego robić indywidualnie. Do naczynia miksującego dodać cebula. Okej, no dobra, no to jedziemy. Cebula pokrojona na pół, dobra, mamy. I co ja mam dodawać, że tutaj okejkę sobie mogę zaznaczyć? Aha, no tak, dobra. Jeden, dwa ząbki czosnku, zobaczcie, że ten czosnek jest no tak byczy, że szok, więc dajemy. Okej. I olej dwadzieścia gramów, dobra, no to nalejemy i zobaczymy. Patrzcie, ja ruszam stołem i on od razu widzi. dwadzieścia gramów oleju. No i będzie tłustszy troszeczkę. <laughs> Rozdrabniać ten. Trzeba zamknąć. Fajne! Zarąbiście. Jeden tylko duży płat tutaj, ja wam może to pokażę. O, taki o, nieładny. Ale to wiadomo, że się może w zupce rozdrobnić. Tak, to świetnie. Naprawdę. Idealnie. Kopystką trzeba ściągnąć, tak? A to kopystka. Uff. Dalej. Dusić. Dla tych, którzy są zaznajomieni z tematem, dokładnie wiedzą, że w poprzednim Thermomixie nie można było tak gotować. W tym można. Choć wyłączył. Zamknij pokrywę, aby kontynuować gotowanie. Pewnie w innych funkcjach. Fajne to jest, to mi się podoba. Podobają mi się też zmieniające tutaj, zobaczcie, ledy. Teraz pojawia się kolor żółty, kiedy on pracuje, to ładnie nam to tutaj się podświetla. W momencie, kiedy jest po prostu włożony dzban do podstawy, to jest kolor zielony, natomiast teraz zmienił się znowu na czerwony, czyli ostra temperatura może to oznaczać. A, temperatura się nawet wyświetla. Widzicie? Temperatura się wyświetla, dziewięćdziesiąt osiem stopni, ładnie nam to odmierza. Nie wiem, co oznacza ta podziałka, że to jest trzynaście, chyba że jeszcze trzynaście kroków do uzyskania żurku, może tak. Dodać boczek i białą kiełbasę. Dobrze, dodajemy, mam przygotowane. O! Co ja zrobiłem? Boczuś pokrojony w kostkę. Hops. Oraz, o idealnie, sto dwadzieścia siedem gramów. No i teraz zobaczymy, czy on odmierzy, bo podobno ta waga jest taka, że ona ma taką funkcję Smart Tare, czyli że inteligentnie podchodzi do tarowania. No to akurat dał jako jedność. Dobra, sprawdzajmy sobie. To i to mamy, czyli zaznaczamy to, to i dalej. Dusić. Dobrze, dusimy.
Nigdy mnie to nie przestanie bawić. A, i teraz już zupowe klimaty. Dobra, zobaczmy, jak on to zrobił z tym boczu. O Jezusu! Boczek. Dobrze, mamy wodę, czyli to już dodajemy. Teraz pokrojone ziemniaki, dwieście gramów. Dobrze, ziemniaczki są. A i to gotujemy teraz dziesięć minut na stu stopniach. No dobrze, proszę bardzo. Proszę bardzo. Nie no, powiem szczerze, że działa to naprawdę dobrze, szybko, intuicyjnie. Porównałbym ten sprzęt trochę, wiecie do czego? Do iPhone'a. To jest trochę tak, tutaj wszystko jest zrobione tak najprościej jak się da. Nie da się po prostu pomylić. No i teraz dajemy już ostatnie składniki, czyli zakwas, sól, pieprz, grzyby. Ciekawe jak to wyszło. Teraz już nie popełnię tego błędu, żeby mnie to nie oparzyło. Nie pachnie jakoś żurkowo, ale dobra. Dajemy... Aha, no tak. <laughs> Słyszeliście w ogóle o tym, że, kto, że ludzie normalnie tak piją? Żurek? Nie kumam. trzysta gramów, dobra, doleję, dolewaj, dolewaj, dolewaj. I grzybki suszone, dwa, trzy. No to są takie małe, to damy trochę więcej. Gotować dziewięć minut, sto stopni. W razie potrzeby wydłużyć czas o trzy minuty. No dobrze, no zobaczmy. Tak wygląda żureczek. Mm, w miarę git chyba. Pachnie bardzo, bardzo kwaśnie. Dobrze, teraz musimy dodać chrzan. Ile? Dwie łyżeczki, jedną łyżeczkę, opcjonalnie, ale chrzan zawsze dawało się u mnie w domeczku, więc ja też chrzanik do środka. Dobra, majeranek. O, okej. Chrzan i śmietana opcjonalnie. Kurna, no dobra, dodamy. No i, o, widzicie, jest, robi! Tak, o to mi chodziło. I teraz sam przeniesie nas dalej? Sam. Dobre. No dobra, to sprzątamy w takim razie stół. Tutaj wszystko się robi. Trzy minuty mam, żeby tak zwany serwis zrobić. Jak wyjdzie żurek z Thermomixa, patrzymy. Miseczka trochę jak w wojsku. Ale pięćdziesiąt jeden minut nam to zajęło, więc tyle tak de facto, ile było napisane. Jak ta zupka smakuje? Czyli żureczek, fajnie gorąco tak w łapy, tak jak lubię. No to spróbujmy. Żurek z Thermomixa. Hmm. Szczerze? Bardzo dobry! Lekko kwaskowy.
Mocno mięsny, fajnie grzybowy. Jednak ta opcjonalna śmietanka, myślę, że dała tutaj potężnie rady, bo wydawał mi się on już po samym zapachu, że będzie bardzo kwaśny. A jednak jak dałem tą śmietankę, to zbilansowała to. Mega smaczny. Naprawdę mega. Wszystko tutaj się super łączy. I te składniki, choć nie sądzę, że one były nie wiadomo jakiej jakości. To były składniki marketowe, nie będę ukrywał. Może gdybym jeszcze je kupił w sklepie, wiecie, osiedlowym, takim, nie mówię o Żabce, tylko w ogóle o takim sklepie, gdzie są dostarczane mięsa lepszej jakości, to już w ogóle mogłoby być topowo. A tutaj jednak i tak, i tak wyszło miazga. Jeszcze raz. Nie no. Bardzo dobry żurek. Bardzo dobry. Ja żurku zeżarłem w swoim życiu, że tak brzydko się wyrażę, bardzo dużo i ten również zjadłbym totalnie z apetytem. Jajeczko jeszcze, w nim też można gotować jajka. I ludzie są też tacy, którzy specjalnie kupują Thermomixa, wyobraźcie sobie, do gotowania jajek. Dlaczego? Bo on nigdy nie zrobi wam jajka na miękko, na twardo, a twardo na miękko, tylko idealnie ugotuje. Zaraz wam pokażę, jak to dokładnie wygląda, ale to sobie przeleję, bo dobrodziejstwo nie może się wylewać. I sobie wyczyścimy. Zobaczymy, jak sobie poradzi z tym fachem. Oj, dobry żureczek. Ależ ten żureczek był dobry, mówię wam poważnie. Top! Wyczyścimy sprzęt. Tak wygląda całe menu. Gotowanie manualne. I tu możemy sobie wybrać ustawienia, które nas interesują. O, jest to gotowanie jajek, o którym wam mówiłem. I naprawdę podobno wychodzi to absolutnie topowo. Może na końcu zrobimy albo w innym filmie. Ale my nie będziemy jajeczek gotowali, a będziemy czyścili. Mycie wstępne. Krótkie, uniwersalne, po cieście, po przypalaniu, po tłuszczu i karmelu. Fajne, ale my wybierzemy uniwersalne, bo nie wiemy, jak to inaczej zrobić. No i on sobie to będzie spokojnie mył, a my w międzyczasie przygotujemy drugi przepis. Azjatycki, koreański. No dobra, to po ośmiu minutach sprawdzamy. Ole pionę zrobił. Można byłoby się pomylić i zjeść. Tak wygląda. Boki w miarę, choć tu pozostawione trochę. E, dobra, ja to na pewno wyleję i wam pokażę. Albo wypiję, to są dwie różne rzeczy. No, jest chyba dupa blada. Troszkę nie domył, widać ewidentnie. No, ale lepiej chyba, a zresztą miałem nie porównywać. No, także tak wygląda. Trochę ja to domyję i później wyczyścimy sobie tym trybem, nie wiem, jakimś innym i zobaczymy. Na pewno uniwersalny po żurku nie działa. Minusik.
To po żurku, czyli takim polskim daniu, przyszła pora na azjatyckie specjalności, czyli kurczak po koreańsku. cztery przecinek osiem z piętnastu tysięcy ocen. To jest niesamowite, że to ma aż tyle, piętnaście tysięcy, a ocena jest super, super dobra. Wszystkie składniki są, jest ich bardzo dużo, w szczególności jeżeli chodzi o liczbę czosnku, bo idzie tutaj tak dużo ząbków, że nie wiem. Ale nie oceniajmy, tylko sprawdźmy, jak to wypadnie. Rozpoczynam. Rozpoczynam. Zamknięto. To jest akurat durne, że to muszę zamknąć. Chociaż z drugiej strony hop na górę i już jestem. Takie narzekanie dla narzekania, nie? Wiadomo. Dwa, trzy ząbki czosnku i teraz zobaczymy, czy on to wyliczy. Raz, dwa... No, tego nie wie. Czy jak gramaturowo, to nie. Dobrze. Dwa ząbki. Pokrojony w dwa milimetry świeży imbir, dziesięć gramów. O, to chyba będzie wiedział. Pokrojony jest. Raz. Co, nie czujesz? O, jest! Czyli jak dojedzie do tego dziesięć, nie mogę się ruszać, bo mu zaburzam, to wtedy jest ok i on sam czuje. Fajne! To jest dobra opcja. Rozdrabniać trzy sekundy na osiem. Dobra. No ale perfekcyjnie rozdrabnia. To ja nie wiem, po co ja musiałem kroić w takim razie ten imbir, jak on i tak, i tak jego rozdrobnił. Trochę nonsens, nie? Totalny. Dodać. Aha, tak pokazuję jak dla durnia. Tak, mam otworzyć, wiem. No ale dobrze to działa, widzicie? Hop. No, momentalnie jest reakcja, fajnie. Mąka pszenna. Dobra, jedziemy, wszystkie składniki. Takie coś wyszło. Widzicie? Dobra, zmieniłem z tej na tą, bo jednak wiem, o co chodzi, ale coś czego nie kumam. Przełożyć do dużej miski. To jest git, nie? A teraz tak, na pokrywie naczynia miksującego postawić miskę z panierką, czyli to mam teraz postawić tu. Po co? I do miski odważyć siedemset gramów piersi z kurczaka. Bo on myśli, że teraz będę ważył. Ale ja wiem, ile ja mam. Może się wywalić, wolę tu położyć. No i tu jest siedemset. <laughs> Kapkę więcej. Dobra, kurna, ale cyrki. Zobaczmy sobie jeszcze, jak działa aplikacja Cookidoo. Czyli tak ona wygląda. Tutaj jest ekran startowy. Odkryj przepisy. Mleczne bułki do odrywania, bezglutenowe ciasteczka czekoladowe, fińska zupa. No dobra, kliknijmy na zupkę. No tutaj zdecydowanie szybciej to chodzi niż w Thermomixie, no ale też wiadomo y, dlaczego. Moje przepisy, no nic jeszcze nie ma. Mój tydzień, można sobie zaplanować, fajne. No i zakupy, coś tam, czego nam brakuje. Ale naprawdę przepisów jest ultra dużo. Fajnie, to dobrze działa, naprawdę dobrze i wydaje się, że ta aplikacja jest sensowna. Tym bardziej, że aż tyle osób ją rekomendowało. Kurczak wymieszany, wygląda git. Cukier pięćdziesiąt. Ok.
To jest fajne. Podoba mi się ta opcja. Ocet ryżowy. Miało być bez nawiązań, ale jednak nawiązanie będzie. Niedawno został opublikowany film z urządzenia Xiaomi, gdzie też był przygotowywany kurczak. Porównanie tych dwóch sprzętów będzie w następnym filmie, ale tutaj ja muszę sam usmażyć kurczaka. Tak, wiem, ale masz problem, człowieku. Znaczy wiecie, no siedem koła, nie? Tam trochę mniej. A jednak te przepisy są do siebie dosyć podobne, bo tam był kurczak chyba Kung Pao, a tu jest kurczak po koreańsku. On powinien to usmażyć. I chyba ten przepis powinien zostać tak zrobiony. Jeżeli ja mam sam teraz smażyć tam, a później po prostu tutaj zmieszać? Trochę bezsensowne. No dobra, no idę smażyć, no co mam zrobić? Sosik gotowy, ale ogólnie bardzo płynny. Mi się wydaje, że powinien być trochę rzad- gęstszy. No może taka glazura. Dobrze. Kurczak z Thermomixa tak ładnie się usmażył. Ładnie, nie? A, e, dobrze, to teraz sobie to przygotuję i zobaczymy jak. Ale jestem zawiedziony, że on tego nie usmażył. Będę szczery. To zobaczmy sobie tego kurczaka, który jest tak oceniany. Pozytywnie. piętnaście tysięcy opinii to ma, tak? Tak. No jest to smaczne. Ta panierka chrupiąca. Jednak dobry ten sosik. Wydawało mi się, że jest za rzadki, ale idealnie opatulił tego kurczaka. Idealnie nawet nic nie spływa, tylko trzyma się mięsa. Bardzo dobrze. A zatem możemy stwierdzić, że super przepis. Ale na pewno nie super to, że ja musiałem usmażyć. No będę się przywalał, bo będę. Wiem, jak inne sprzęty działają. Mam doświadczenie. I tam jednak wszystko zostało w jednym urządzeniu zrobione. A tak? Dużo więcej trzeba ubrudzić i dużo więcej trzeba się pieprzyć. A tutaj jednak nie chcemy, kupując coś o wartości blisko siedmiu koła. Nie rozumiem dlaczego, przecież też mógł to zrobić. Na odwrót powinno być, na początku mięso i później tak, tak, tak powinniśmy iść. Smakowo? Petarda. Bardzo mi się podoba, że to jest chrupkie. Mleko, masło, drożdże, jajka, mąka, cukier, sól i cukier wanilinowy. Co z tego może wyjść? Chałka z kruszonką na ocenę pięć zero, nie z piętnastu tysięcy. Z trzydziestu tysięcy! pięć zero! Powtarzam, pięć zero z trzydziestu tysięcy. Szok! To zróbmy to w takim razie chałkę. To jest podobno jakiś gigantyczny przebój.
Zobaczymy. Mąka pszenna trzydzieści gramów. Mhm, jest. dwadzieścia gramów cukru. A jak leci. dwadzieścia pięć gramów masła. Dobrze. No i to musimy wymieszać. Taka kruszonka wyszła. Git. Wydaje się legitna. Jedno jajko. Całe. I dwa żółtka. pięćdziesiąt gramów cukru. To ja będę wsypywał i powiem Wam, że z instrukcji wyczytałem, że nowy Thermomix ma funkcję delikatnego mieszania. To oznacza, że na przykład jak robimy ciasto drożdżowe albo nie wiem, bitą śmietanę, to nie boimy się o to, że zepsuje nam to strukturę tego, co tak de facto robimy, tych delikatnych rzeczy. To jest ogólnie dobre. Cukier waniliowy jedna łyżeczka, więc myślę, że z, w miarę rozwoju to idziemy do przodu. Bardzo dobra rzecz, czterdzieści to już dodałem, czterdzieści gramów drożdży. No, ale mam pytanie jedno, tak de facto. Czy chcielibyście Thermomixa u siebie w chacie, albo jeżeli macie innego Thermomixa aniżeli najnowszego, to czy jest sens wymieniać? To moje pytanie, a ja dalej z chałką walczę. czterdzieści gramów, tak? Miał wyrobić ciasto na chałeczkę, to zaraz zobaczmy. Ale ładne, co? Ciasteczko jak ta lala, wydaje się. Pachnie bardzo ładnie, fajnym. Tym, tym kurczakiem jeszcze koreańskim. <laughs> Nie no, coś tam umył. Ja mu pomogłem. E, dobra, co dalej? Pozostawić w naczyniu miksującym do wyrośnięcia na około trzydzieści minut. W tym czasie trzy kropeczki. Blachę wyłożyć papierem do pieczenia i odstawić, a na blaszce. Pozostawić w naczyniu miksującym na około trzydzieści minut. Dobra, ale otwarta jest ta. Czekamy. To niech się robi, a ja Wam powiem, że nowy Thermomix ma funkcję taką, jak to się nazywa, multi-chef. Uczy Was tych takich profesjonalnych technik, jak na przykład, nie wiem, emulgowanie, karmelizowanie, choć karmelizowanie nie jest może jakąś nie wiadomo jaką metodą, ale to nas prowadzi i pokazuje, co z danego procesu jest, bo też ma system sztucznej inteligencji. Fajne rozwiązania, nowoczesne rozwiązania, ale najważniejsze jest to, co on robi. Patrzymy. Pół godziny minęło, ale urosło, co? Widzicie? Dobrze, to w takim razie teraz trzeba będzie sobie ułożyć ciasteczko i zapleść. Nigdy nie robiłem, moi drodzy, warkocza i trochę się bałem, jak to zrobić, ale Thermomix ma rozwiązanie. Proszę. Dla takich łomów jak ja. Czyli tutaj mamy trzy i już wiem, jak się robi warkocz, czyli tak, hops, Hops. O, i chałeczka wyjdzie jak ta lala, nie wierzycie? No nie jest to chałka pierwszego sortu, ale jakaś jest. Chałka już się piecze, ale coś wam chciałbym pokazać. Zobaczcie, bo teraz będziemy czyścili i teraz tutaj mamy timer na górze. Odmierza nam do tej wspomnianej chałki, ale my w międzyczasie sobie wyczyścimy po cieście. I właśnie my to sobie wybierzemy, zobaczymy, jak sobie poradzi. Choć wątpię, że będzie to akurat dobre. Ej, powiem wam, że po tym cieście chyba git, nie? Coś trochę zostało. Z masła czy co? Szlag go wie, ale jak dla mnie naprawdę git. No dobra. To już chyba wszystko sprawdziliśmy z Thermomixa, jeżeli chodzi o te kwestie. Została nam tylko do spróbowania trzydziestotysięczna zopiniowana chałeczka. Dobra, to widzimy się wtedy. Mamy! Boże, pierwsza moja chałka w życiu, a wyszła chyba wzorowo, nie? Zobaczcie, jaka ładna. Pachnie tak drożdżowo, że szok. O, ale zobaczcie, jak smakuje. Taka ciężka. Jak z herta. <laughs> Te słowa zajarzyli pewnie ci, którzy są tylko z Wrocławia. To jest taka piekarnia. Dobra. Bardzo taka mokrutka. Chałki mi się zawsze kojarzyły, że są takie bardziej wysuszone. A ta perfekcyjna. Zobaczcie, jakie to ciasto. Tu. Jakie rozwarstwienia ładne. Jak to ciasto fajnie ze sobą tutaj zagrało. No. Jak się fajnie odrywa. Mmm. Cholera, dobre te przepisy z tego Thermomixa wam powiem. Każdy jeden wyskoczył. No naprawdę plus, ale chałeczka perfekcyjna. Jeszcze takie zimne mleko. Ale by wjechało. Mmm. Ja to jestem fanem takiego glutenu. No to dobrze, żeś zrobił, koleś. Naprawdę dobrze. No ale okej. Podelektujemy się tym i teraz podczas tego pomyślimy o podsumowaniu. No i przyszła pora na to, żeby podsumować sobie nowego Thermomixa T M siedem o wartości już zaokrąglijmy sześć i pół tysiąca złotych. Czy warto kupić ten sprzęt? No to tak. Zalety. Na pewno jest to sprzęt dobrej jakości. Wszystkie komponenty, które zostały tutaj dostarczone, działają bez zarzutu. Jest to naprawdę tak dobrze spasowane. Trochę jakbyśmy weszli do samochodu i podotykali plastiki, no to rzeczywiście nie skrzypi. Dalej. Ekran i jego interfejs, dobrze to wszystko gra. W miarę szybko. Wiadomo, że lepiej działa na telefonie, ale i tak, i tak jest to bardzo dobre. Liczba opinii do każdego przepisu jest super duża. Baza samych przepisów również jest bardzo, bardzo duża. A to daje nam poczucie tego, że możemy sobie zaplanować różnego rodzaju obiady, śniadania, kolacje.
Fajnie też jest to, że możemy utworzyć swój własny przepis, możemy sobie to wszystko zaplanować i to działa automatycznie i bez zarzutu. Wady. No na pewno wadą jest to, że akurat trafiłem na przepis z tym kurczakiem, że musiałem go sobie sam usmażyć na osobnej patelni, a nie tutaj wszystko w jednogarnkowym miejscu. Kolejną rzeczą oczywiście cena. sześć i pół koła, no nie ukrywajmy, jest to bardzo, bardzo dużo. Moim zdaniem jest to, to trochę tak, jakbyśmy kupili iPhone'a i porównałbym to urządzenie trochę do iPhone'a, a konkurencja to wiadomo, że co innego. I ja nie mówię, że iPhone jest najlepszym sprzętem i to jest jedyny słuszny sprzęt. Nie! Po prostu iPhone kojarzy się z prostotą, z szybkością i z niezawodnością. Przynajmniej ja takie opinie słyszałem. Trochę bym to uszeregował, jeżeli chodzi o tego Thermomixa. Dobre wartości, szybko to wszystko zostało zrobione. Czy bym go kupił? Nie wiem. Nie korzystam aż chyba tyle z tego, ale gdybym miał dużą rodzinę, no to rzeczywiście taki żurek się robi, ja coś tam mogę w międzyczasie przypichcić innego albo zająć się rodziną, dziećmi, to wtedy myślę, że ma to swoiste rozwiązanie. To jest moje zdanie. Jakie wy macie? To mnie najbardziej interesuje, no bo przecież warto wymieniać się swoimi spostrzeżeniami. Moi drodzy, dziękuję bardzo serdecznie. Było mi niesamowicie miło, że zostaliście do samego końca i wysłuchaliście tych moich dyrdy małów. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć. No i na koniec oczywiście jeszcze jedno, a... Co to jest w zasadzie? Gówno. <laughs> No i na koniec, jeżeli lubisz takie filmy, to zasubskrybuj ten kanał, zobacz dwa filmy obok i zapraszam Cię do porównania Thermomixa kontra Xiaomi albo do recenzji po prostu Xiaomi. Wszystkiego dobrego. Yo!